Szanowni Państwo, jakbyście mieli ochotę się wyrwać <laughs> do kina, to na wyrwę. Pamiętam takie rozmowy też, wielu aktorów mówi, o teraz trzeba się przykleić, teraz trzeba się zaprzyjaźnić, teraz trzeba... Wiesz, jakby to jest, to jest nieznośny gąszcz, nie?
Mhm.
Takich, takiego pieprzenia. I ono jest jakieś takie, wiesz, przypuszczam, że w każdym zawodzie jest jakieś takie, wiesz, takie wewnętrzne, jakieś takie kosmate pieprzenie po prostu. Wiesz, jakby to tak łatwo zrobić z aktora kretyna, wystarczy powiedzieć mu, żeby patrzył w dal i, wiesz, i przybliżać, nie? I nagle masz po prostu tak jakby nie...
W sensie nigdy nikomu nie, nie zazdrościłeś, że dostał jakąś rolę albo że chciałbyś być jakoś na miejscu tej, na miejscu tej osoby.
Mam pamięć taką, takiego, że zawodowo były porażki też, nie wiesz, jak dzisiaj ktoś mi mówi na przykład, Panie Tomaszu, wszystkie role. Ja mówię, nie no, wszystkie to nie, no zaraz, no umówmy się, też mam jakąś pierwszą trójkę swoją, <laughs> wiesz, jakby i tak dalej, nie? Jakby to z dystansem, nie? Ale...